Metro stało na każdej stacji, na każdej.
No to nie jest tak, że metro staje na każdej stacji. Ja dawno metrem nie jechałam.
Dobra, na każdej stacji. Na każdej stacji, ale kilka minut.
Jakie jest najśmieszniejsze imię twojego kumpla?
Kuba.
A
A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
jeden, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, koszt poczt w Tczewie, raz, dwa, trzy. Cześć, Kaśka Pakosińska, znajduje się na warszawskiej Patelni, także bardzo dziękuję telewizji Zoom, że udostępniła mi bytność właśnie na tej przestrzeni. Dzisiaj będziemy chcieli porozmawiać o śmiechu. Tak. Będę miała takie zadanie, że jak będą Państwo mnie mijali, także może ktoś ogląda, akurat będzie mnie zaraz mijał, to będę miała takie pytanie, żeby Państwo mnie rozbawili, rozśmieszyli. No, od razu mówię, nie jest to prosta sprawa, także będę trzymała kciuki. Od razu mówię, że za każde rozśmieszenie jest przygotowana specjalna nagroda, a poza tym oczywiście pamiętajmy, tak jak o mnie często piszą w komentarzach, że jeżeli śmiech to zdrowie, to ta kobieta jest nieśmiertelna, to właśnie tym będę dzisiaj Państwa zarażać. Zapraszam. Jeszcze szukam. Na razie chyba wszyscy się spieszą do pracy. Jesteśmy w piątek. Normalnie się wstało i tak nic się nie wydarzyło?
Normalnie się spóźniłam, ale tego to już jest...
O, już nie, to już jest historia.
Yy...
To klasyk?
Tak, tak, tak.
Spóźnienie? Jakoś się bronisz?
No, zazwyczaj to, to nie moja wina zazwyczaj po prostu. Yy, ostatnio jechałam też do przyjaciółki, no to spóźnił się najpierw autobus yy, dziesięć minut i potem metro stało na każdej stacji, na każdej. Dosłownie, tak, dosłownie z parę minut, ale stało na każdej stacji, więc...
Metro stało na każdej stacji. A to nie jest tak, że metro staje na każdej stacji. Ja dawno metrem nie jechałam.
Dobra, na każdej stacji. Na każdej stacji, ale kilka minut.
Mamy to!
Super.
Biegnij, goń Kasia! Goń, goń!
Nie, nic, śmiech nie jest na siłę. Śmiech musi być naturalny, szczery i z środka. Gorąco dzisiaj. I nie do śmiechu ludziom.
E, idzie, idzie czerwony kapturek przez las i widzi wilka.
Dużego? Szarego?
Dużego, tak. Czerwony kapturek jest zaskoczony. Co ty widzi? Co tu robisz, wilku? A wilk, spierdalaj mały, nie widzisz, że, że sram?
Skojarzyło ci się ze mną.
Skojarzyło mi się tak.
Dziękuję, ale bardziej chodzi o jakieś napięcie w mojej twarzy, czy...
Chyba o to napięcie, tak.
Chyba napięcie. Jakie jest najśmieszniejsze imię twojego kumpla?
Kuba.
No i pozdrawiamy Kubę. Co ciebie ostatnio rozbawiło?
Ostatnio co rozbawiło?
Mhm.
A to, że tamta koleżanka spadła z krzesła.
Powiedziała coś lecąc?
Ała!
Ała! No to w sumie spadła.
Był upadek.
To jest upadek.
Z czego się śmialiście na przykład, tak jesteście we własnej grupie?
Ze wszystkiego. Ktoś szedł, prawda, i sam do siebie gadał, albo krzyczał, albo śpiewał.
A co, a co śpiewał na przykład?
No nie wiem, słuchał muzyki, prawda, na słuchawkach i ten.
Ale to bardziej Zenek, czy bardziej te fujarki, co tu kiedyś stały na patelni?
Nie, nie wiem. Nie.
Już nie stoją fujarki na patelni?
<laughs> Fujarki na pewno. <laughs> Ale pani ma, ale pani ma myśli.
Nie!
Ale myśli, fujarki.
Nie, ja myślałam o flecie.
<clears throat>
<laughs> Co tak na przykład ostatnio przeczytałaś?
Ym, książkę takie blue, takie...
Jaki było blue?
No, bajka taka jest.
A tam jakiś żarcik był w tej książce? Taki śmieszny?
Y, Ta, y, tak, ale ym, nie miałam tej książki z tym żarcikiem, ale widziałam bajkę. Na przykład ym, otwórz pokrywkę, ym, zamknij, włóż palec, ym, y, pomieszaj i ym, wyjmij, zamknij pokrywkę. Dziękuję za wypucowanie kibelka.
A, wiedziałam, że mnie coś wkręcasz. <laughs>
Będę chodzić od września do pierwszej klasy.
Do pierwszej klasy już idziesz?
Tak.
Ale już kogoś tam znasz, z kim będziesz w tej klasie?
No.
Jakaś twoja znajoma tam jest w, to w twojej klasie?
Tak.
Jak ma na imię?
Nikolka.
Nikolka? Nikolka jest śmieszna?
No. Kiedy, kiedyś udawała, że straciła głos.
Rozśmiesza cię? Czyli co na przykład robiła? Jak się zachowywała?
No, ja do niej coś mówiłam, a ona...
I musiała się czytać z ruchu warg?
Nie.
Nie? A na przykład, jak, jak ja teraz na przykład, co ja na przykład teraz powiem? Patrzę na moje usteczka i zobacz, co ja teraz powiem.
Moje imię.
Tak! <laughs> Mamy to!
Jestem dobra w ortografii.
No, nie tylko. Jesteś też dobra w rozśmieszaniu cioci Kasi.
Krótko śpiewamy razem. Dopiero w tym roku będziemy mieli.
No to jakiś krót, krótki utwór.
Siała mak.
Nie wiedziała A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Jak? No i w sumie, o czym jest ta piosenka? Co autor chciał powiedzieć? To jest o sadzeniu maku i to jest najlepsza puenta naszego dzisiejszego spotkania. No, wiedziałam, że łatwo nie będzie, ale że będzie tak trudno, to się nie spodziewałam. Także muszę ruszać w Polskę, sprawdzać dalej historię. Także dbajmy o to nasze poczucie humoru, rozbawiajmy się, pamiętajmy, że jest to umiejętność, a jeżeli jest to umiejętność, to znaczy, że można co ją robić? Trenować i szkolić. A najlepiej ją trenować i szkolić gdzie? Oglądając chociażby archiwalia kabaretowa i najnowsze rzeczy, jak na przykład yy, la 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 hity polskiego kabaretu na Zoom T V. Zapraszam serdecznie.